Ponieważ styl industrialny jest z natury surowy, postanowiłam ocieplić wnętrze i wyeksponować kwiaty. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, jak własnoręcznie wykonać kwietnik. Potrzebne nam są stojak, potocznie zwany koziołkiem, dwie skrzynki na wino, folia, wkrętarka oraz wkręty, bejca i pędzel. Zacznę od malowania skrzynek na wino. Takie skrzynki kupicie w markecie budowlanym, ale wiem, że można je również kupić w sklepie z alkoholami. Jeżeli planujecie pozostawić je w takim sosnowym kolorze, możecie. Wtedy polecam użyć na przykład lakieru bezbarwnego, żeby zabezpieczyć materiał. Ja wybrałam bejce w kolorze dębu, bo chciałabym połączyć czerń właśnie z tym ciemniejszym odcieniem drewna. Już widzę, że będę potrzebowała dwóch warstw bejcy, bo jedna jest bardzo jasna.
W prosty sposób zamieniamy niepozorne skrzynki w kwietniki.
Skrzynki są dwukrotnie pomalowane, wyschły. Czas na następny krok, czyli przykręcenie ich do koziołka. Stawiamy skrzynki tak, jak chcemy, żeby były docelowo. Sprawdzam, czy jest równo i symetrycznie. Przykręcę skrzynki krótkimi wkrętami. Skrzynki są przykręcone, wszystko jest bardzo stabilne. Zanim jednak włożę kwiaty, wyłożę skrzynki folią, tak żeby woda nie zniszczyła drewna.
Bejca zabezpiecza drewno, ale folia zapewni dodatkową izolację od wilgoci.
Czas udekorować kwiatami.
Pamiętajcie, żeby obciąć lub schować wystające kawałki folii. Rośliny możecie przesadzić do ziemi i zrezygnować z doniczek.
Kwiaty w kwietniku i spójrzcie, jak on wygląda. Jeden czarny koziołek i dwie skrzynki po winie. I nasz kwietnik gotowy.